Wysoka Izbo, ja już pomijam ten język, którego lepiej by nie stosować w tej Izbie, no ale myśmy się już do tego przyzwyczaili. Zdegradowaliśmy ten Sejm w taki sposób, którego nawet za najgorszych czasów tego trzydziestolecia, kiedy tutaj siedziała inna lewica, ta czysto eseldowska, nie było. Ale to jest tylko kwestia poboczna. Wzywałbym do tego, żeby wrócić chociaż do obyczajów tej lewicy, której tutaj już nie ma, bo chociaż były złe, to jednak nieporównanie lepsze niż wasze. To sprawa pierwsza, ale sprawa druga. Państwo, a właściwie wasze kluby parlamentarne, wasi senatorowie, marszałek Senatu przeprowadzili w Izbie Wyższej zmianę, która w gruncie rzeczy sprowadza się do dwóch punktów. Po pierwsze, do tego, że ten, kto przez telefon udziela porad i nawet nie widuje się z chorymi, i ten, który ryzykuje walcząc z COVID-em bezpośrednio, mają być potraktowani tak samo i to jest nadużycie moralne. A po drugie, to prowadzi do dodatkowych 40 miliardów, to znaczy do zniszczenia Narodowego Funduszu Ochrony Zdrowia i do zniszczenia całych finansów publicznych. I robicie to specjalnie po to, żeby zniszczyć polskie państwo w imię tych waszych interesów. Być może, że Janusz Korwin-Mikke miał rację, że też ideologicznych, ale przede wszystkim tych małych.